Każdego dnia podejmujesz setki decyzji. Jedne są automatyczne, inne przemyślane i dobre dla ciebie, a bywa, że po podjęciu niektórych nie czujesz się najlepiej. Świadome kierowanie uwagą może wzmacniać nasze zdolności do dobrych wyborów. Ta sesja pomoże Ci zauważać momenty, w których masz realny wpływ, by wybrać działanie, które wspiera Twoje zdrowie, spokój i energię, co pomoże wzmocnić wewnętrzne poczucie sprawczości i zaufać, że możesz dokonywać wyborów dobrych dla siebie. A teraz już zapraszam Cię do wspólnej praktyki. Znajdź wygodną pozycję. Możesz siedzieć lub leżeć. Zadbaj o prosty kręgosłup i pozwól energii swobodnie płynąć w Twoim ciele. Jeśli siedzisz, stopy oprzyj o podłogę, kolana zegnij w dziewięćdziesięciu stopniach, a dłonie umieść na udach. Pamiętaj, że tworzysz teraz bezpieczną przestrzeń dla siebie, w której nic nie musisz. Wystarczy, że jesteś. Jeśli zechcesz, możesz zamknąć oczy. Pozwól sobie poczuć kontakt z podłożem. Poczuj swoje ciało siedzące czy leżące. A teraz zwróć uwagę na swój oddech. Nie zmieniając go, po prostu go obserwuj. Niech to będzie Twój wybór na teraz. Oddychaj naturalnie. Wdech, wydech.
Wdech, wydech. Z wydechem pozwól, by napięcia opuszczały Twoje ciało i pozwól sobie na wyciszenie i chwilę dla siebie. Jakby to było otworzyć się na nową perspektywę, gdzie w każdej chwili możesz dokonać wyboru wspierającego Twoje zdrowie, energię i spokój. Jakby to było z zaufaniem wejść w łagodną praktykę, która przypomina, że masz wpływ na małe rzeczy, które składają się na ważne zmiany. A teraz już zapraszam Cię do afirmacji, które pomogą Ci zintegrować mądrość dobrego wyboru. Słuchając każdej z nich, możesz pozwolić im rozgościć się w Twoim ciele, umyśle i sercu. Jeśli zechcesz, możesz powtarzać je w myślach z zaufaniem. Wiem, co oznacza mieć możliwość wyboru. Wiem, jak to jest podejmować decyzje, które są dla mnie dobre. Znam uczucie podjęcia dobrej i wspierającej decyzji.
Dostrzegam okazję do podejmowania decyzji, które służą mojemu dobru. Wybory, które podejmuję, odzwierciedlają moją mądrość i troskę o siebie. Moja intuicja prowadzi mnie ku wyborom, które mnie wspierają. Mam dla siebie dużo łagodności, gdy uczę się podejmować lepsze decyzje. Słuchając siebie, naprawdę mogę rozpoznać, kiedy warto działać, a kiedy warto się zatrzymać. Zasługuję na wybory, które służą mojemu zdrowiu fizycznemu, psychicznemu i duchowemu. Moje ciało i serce podpowiadają mi, co jest dla mnie dobre, a ja w każdej chwili mogę posłuchać tego głosu. Mogę wybrać jedzenie, które odżywia moje ciało i daje mi energię.
Mogę wybrać ruch i ćwiczenia, które dają mi lekkość i energię. Mogę wybrać takie aktywności, które wzmacniają moje zdrowie i siłę. Mogę wybrać słowa, które tworzą więzi i wyrażają moją prawdę. Mogę z zaufaniem powiedzieć tak temu, co podnosi moją energię. Mogę swobodnie powiedzieć nie temu, co nie wspiera. Mogę zdecydować, że wybieram granice, które są wyrazem szacunku do siebie i innych. Potrafię wybrać działania, które mnie wzmacniają. Kiedy czuję przytłoczenie, mogę wybrać spokojny oddech. Kiedy potrzebuję wsparcia, mogę wybrać rozmowę z kimś bliskim.
Kiedy potrzebuję ciszy, mogę wybrać chwilę dla siebie. Każdy mój wybór jest okazją do wyrażenia swojej autentyczności. Każdy mój wybór jest doświadczeniem, z którego mogę się uczyć. Mam dla siebie cierpliwość w procesie podejmowania decyzji. Wiem, że mogę wybrać wdzięczność nawet w drobnych momentach. Wiem, że mogę wybrać łagodność wobec siebie zamiast krytyki. Każdy mały krok w stronę troski o siebie jest ważny i wystarczający. A teraz pozwól sobie pobyć z tą wolnością wyboru. Pozwól sobie poczuć jej moc przepływającą przez twoje ciało i serce.
Poczuj, jak to doświadczenie wspiera cię od środka i pamiętaj, że możesz z niego korzystać w każdej chwili. Zawsze, kiedy się zatrzymasz, możesz wrócić do swojego oddechu, łagodności i do troski o siebie. Zabierz tę świadomość ze sobą. A teraz powoli możesz poczuć, jak energia działania wraca do twojego ciała. Być może czujesz, że twój oddech znowu jest świadomy. A jeśli masz już gotowość, możesz poruszać palcami rąk i nóg, otworzyć oczy. Dziękuję Ci za tę wspólną praktykę. Badania neurobiologiczne dowodzą, że praktykowanie uważności i afirmacji wspiera neuroplastyczność mózgu, zwiększając naszą odporność psychiczną. Wracając do tej praktyki, stopniowo rozwijasz nowe ścieżki reagowania oparte na trosce o siebie. Dzięki temu możesz zyskać większą klarowność umysłu i łatwiej będzie ci sięgać po to, co ci służy. Od świadomego oddechu, przez zdrowsze jedzenie, aż po odpoczynek wtedy, gdy go potrzebujesz. Jeśli masz poczucie, że ta praktyka przyniosła ci coś wartościowego, podziel się w komentarzu swoim doświadczeniem. To przestrzeń, w której możemy się wzajemnie wspierać. Możesz też udostępnić tę praktykę komuś, kto może potrzebować chwili spokoju i troski. A jeśli chcesz być z nami w kolejnych spotkaniach, zasubskrybuj nasz kanał. Do usłyszenia w następnym odcinku. Dbaj o siebie z miłością.